Cześć październikowo! Dziś przeniesiemy się do świata obrzędów i zwyczajów słowiańskich i porozmawiamy o święcie, które właśnie się zbliża, czyli o dziadach. O dziadach słyszał każdy, kto czytał w szkole Mickiewicza, czyli podejrzewam, że wszyscy. Ale Mickiewicz nie do końca dokładnie opisał nasze zwyczaje, dlatego dziś postaram się Wam je przybliżyć. Zaczniemy od samego znaczenia słowa dziady. Nazwa święta, czyli dziady, wywodzi się z prasłowiańskiego wyrazu dedi. Słowo to oznacza dziadka, osobę starą, przodka albo osobę, która zajmowała jakieś znaczące miejsce w rodzinie. Łatwo zatem się domyślić, że dziady były świętem, które koncentrowało się na zmarłych, zwłaszcza tych, którzy byli nam bliscy. Teraz pierwszego listopada w Polsce również obchodzimy podobny dzień, ale jego cel jest nieco inny. O ile teraz wszystkich świętych i zaduszki koncentrują się na zapewnieniu spokoju zmarłym i zapewnieniu im dostępu do nieba, o tyle wcześniejsze dziady starały się zaskrabić nam przychylność zmarłych. Osoby, które odeszły, uważano bowiem za opiekunów płodności i urodzaju. Ważne również było to, by tych zmarłych nie rozgniewać, bo przecież nikt nie chce być straszony przez ducha babci czy dziadka. Dziady w ogóle obchodzono dwa razy w roku, na wiosnę i na jesieni. Najważniejsze były dziady jesienne, czyli te, w których miejsce my teraz obchodzimy Halloween i Wszystkich Świętych. Dziady wiosenne zależne zaś były od faz księżyca i często przypadały na pierwszego, drugiego maja albo w okolice Wielkanocy. Warto dodać, że istniały również jeszcze pomniejsze dziady i te zwykle właśnie były związane z fazami księżyca. My dziś skoncentrujemy się na tych najbardziej znanych dziadach, czyli tych październikowo-listopadowych. Wierzono, że w tym okresie, czyli w okresie dziadów, granica między światem żywych a umarłych jest bardzo cienka, przez co dusze spacerują sobie swobodnie po naszym świecie. Zwykle nie byli widzialni, ale można było wyczuć ich obecność. Każdy niezidentyfikowany dźwięk, zobaczony kątem oka cień, jakiś stukot, pisk, szelest, wszystko to było interpretowane jako znaki od zmarłych. Dusze, które chciały nas odwiedzić, mogły również pojawiać się w naszych snach albo manifestować się w postaci błędnego ognika. Kiedy dusze nadchodziły, czyli właśnie w tym okresie dziadów, najważniejszym zadaniem żyjących było ugoszczenie dusz. Duszom trzeba było dostarczyć wygody i oczywiście porządnie je nakarmić.
Do jedzenia dawano im zwykle miód, kutie, kaszę lub jajka. Nie zapominano też oczywiście o napojach, a szczególnie o wódce. W jaki sposób te dusze karmiono? Ano zwykle przy posiłkach. Wtedy to domownicy zwykle zrzucali trochę jedzenia na podłogę albo na stół, ewentualnie zanosili pokarm bezpośrednio na groby. I tu ciekawa uwaga o zwyczajach związanych z wielkanocnymi czy wiosennymi dziadami. Tam na groby zmarłych zazwyczaj zanoszono pisankę. Prawdopodobnie w ten sposób odnoszono się do wiary w zmartwychwstanie. Miała to być taka metafora, no bo skorupka jajka pęka, kiedy wykluwa się kurczak i podobnie groby miały pęknąć, kiedy ludzie z martwych wstaną i zaczną nowe życie. Wróćmy teraz jednak do dziadów jesiennych. Co jeszcze wtedy robiono? W niektórych rejonach wierzono, że w tym czasie dusze muszą się odświeżyć. By mogły to zrobić, przygotowywano dla nich specjalnie saunę, w której mogły się wykąpać i wygrzać. Innym ważnym aspektem dziadów było właśnie zapewnienie duszom ciepła. Ma to sporo sensu, zwłaszcza w te jesienne dziady, kiedy jest już dość zimno i biedne dusze włóczące się po podwórku mogły zmarznąć. Żeby takim biednym duchom nie było zimno, to wszędzie na zewnątrz rozpalano ogniska. Robiono to szczególnie w tych miejscach, w których ktoś zmarł. I tam ogień miał jeszcze jedno zadanie, ale o tym za chwilę. Ogień poza zapewnieniem ciepła spełniał też inną rolę, miał bowiem wskazywać drogę. Dzięki ogniowi dusze mogły odnaleźć drogę do domów bliskich i wiedziały, że tam ktoś na nie czeka. Innym zadaniem ognia było powstrzymywanie demonów i innych nadprzyrodzonych istot. Wierzono bowiem, że w tym jesiennym okresie złe moce są bardzo aktywne, a ogień stanowi dla nich przeszkodę. Jak pamiętamy z naszych wcześniejszych historii, wiele osób po śmierci mogło zamienić się w taką złą istotę. Najczęściej działo się to wtedy, jeśli śmierć takiej osoby była w jakiś sposób tragiczna, na przykład było to morderstwo albo odebranie sobie życia. Żeby zatem ustrzec się przed taką przemienioną w jakiegoś stracha duszę, należało się zabezpieczyć. Jeśli wiedziano, że w jakimś miejscu ktoś stracił życie w jakichś nagłych, nieprzyjemnych okolicznościach, to w tym miejscu zostawiano przechodząc gałązkę. Po jakimś czasie z tych gałązek robił się już całkiem spory stos i właśnie ten stos w dziady podpalano.
Robiono to oczywiście po to, by zatrzymać w tym miejscu tą zbłąkaną i potencjalnie niebezpieczną duszę. Pozostałość po tym paleniu ognia dla dusz widzimy teraz na grobach, szczególnie w tym okresie październikowo-listopadowym, kiedy są pełne zapalonych zniczy. Ale nie wszędzie w dziady ogień był pożądany, w niektórych miejscach wręcz nie wolno było go palić. Święto to było objęte licznymi zakazami, a jeden z nich dotyczył rozpalania ognia w kominku. W niektórych rejonach w ogóle tego nie robiono. Wierzono bowiem, że dusze jak święty Mikołaj wchodzą przez komin i mogłyby się poparzyć. Dusze w tym okresie w ogóle kręciły się po wsiach i po domach i nie robiono wielu rzeczy, żeby ich przypadkiem nie zranić czy nie urazić. Na przykład nie wylewano przez okno wody, bo wierzono, że można by było ochlapać jakąś przechodzącą duszę. Nie hałasowano również przy stole i nie wstawano od niego gwałtownie, żeby przypadkiem jakiejś duszy nie spłoszyć. I choć atmosfera przy tym świątecznym stole nie była jakaś ponura, to starano się jednak unikać jakichś bardziej hałaśliwych, gwałtownych zachowań. Ze stołu też w ogóle nie sprzątano, wręcz celowo zostawiano na nim resztki, żeby przez całą noc dusze mogły sobie pojeść. Ważne również było unikanie pracy z materiałami. Nie szyto więc, nie tkano i nie przędzono, bo obawiano się, że dusza może zostać przyszyta lub zaplątana i nie będzie mogła wrócić w zaświaty. W okresie dziadów starano się również nie używać ostrych narzędzi, takich jak noże czy siekiery, bo bano się, że można by było zranić niewidzialnego przodka, który przyszedł nas odwiedzić. Z tego wynika, że w wierzeniach dawnych Słowian duch z jednej strony był niematerialny, bo nie było go widać, a z drugiej strony jakąś tam formę fizyczną musiał mieć, skoro można było go zranić. Ale zmarli mieli również inne zajęcia poza odwiedzaniem domów swoich bliskich. W noc zaduszną, jeśli udamy się na cmentarz, to możemy zaobserwować, jak zmarli opuszczają swoje groby i razem udają się do pobliskiej kaplicy na nabożeństwo. Ceremonię w to święto odprawia zmarły proboszcz, któremu asystuje widmo organisty i duch kościelnego. By umożliwić duszom odprawienie takiej ceremonii, zostawiano drzwi do kościoła otwarte, a na ołtarzu kładziono stułę i mszał.
Choć temu nabożeństwu można było się przyglądać z daleka, to za nic w świecie nie można było wchodzić wtedy do kościoła. Zmarli bowiem nie tolerowali żywych podczas swojego nabożeństwa. Jeśli ktoś złamał ten zakaz, to mógł zostać rozszarpany na strzępy przez zirytowane duchy. Nawet pozostawione w kościele rzeczy nie były wtedy bezpieczne. Jeśli na przykład ktoś zostawił dzień wcześniej swój płaszcz, to jeśli się po niego wrócił kolejnego dnia, to mógł się zorientować, że cały ten płaszcz jest podarty w strzępy. Przejdźmy teraz do innego wątku, a raczej do innych postaci, które były bardzo ważne w trakcie dziadów. Mowa oczywiście o wędrownych żebrakach i włóczęgach, których również nazywano dziadami. Te osoby były uważane za swoistych pośredników między światem żywych i umarłych. W okresie dziadów traktowano ich z wielkim szacunkiem, bo wierzono, że są oni uosobieniem naszych bliskich zmarłych. Proszono ich zatem o modlitwę za zmarłych i ofiarowywano im jedzenie i pieniądze. Czasem nawet przygotowywano ulubioną potrawę bliskiego przodka i dawano ją żebrakowi, bo wierzono, że w ten sposób karmi się właśnie tego przodka, dla którego potrawa była ulubioną. Jeśli chodzi o samo jedzenie, to nie wiem, czy o tym też wspominałam, ale je również przynoszono na groby, bo traktowano je jako swoiste mieszkanie umarłych. Oczywiście nie zapominano też o napojach, czyli tradycyjnie o wódce. W niektórych kulturach zwyczaj tej uczty na grobach jest dalej praktykowany i choć dla nas może wydawać się nieco obcy, to my również coś takiego niegdyś robiliśmy. Ale nie tylko ten zwyczaj łączy nasze święto z innymi kulturami. W obchodach dziadów pojawia się jeszcze jeden taki dość międzynarodowy motyw, który dość mocno łączy dziady z Halloween. Otóż w Halloween bardzo dużo osób zakłada maski, czy w ogóle przebiera się za coś. Rzeźbi się też wtedy w dyniach, które zwykle swoim wyglądem przypominają jakieś dość potworne paszcze. My też mamy podobną tradycję w naszej kulturze, a chodzi mi konkretnie o maski zwane kraboszkami. Kraboszki to drewniane maski, które miały spełniać funkcję ochronną. Robione były jednak właśnie z drewna, a nie z dyń. Takie maski zakładano po to, by odstraszyć niechcianych, nadprzyrodzonych gości. Noszono je zatem jako ochronę przed demonami i złymi duchami, bo wierzono, że one nie zaatakują kogoś, kto nosi maskę. Dodatkowo taka maska miała sprawić, że istoty demoniczne nie będą w stanie usłyszeć głosu żywych.
Dzięki temu można było swobodnie się między sobą komunikować i demony nie mogły nas podsłuchać. Maskę zdejmowało się dopiero wtedy, kiedy zasiadało się do świątecznego posiłku. Samo miejsce, w którym jedzono ten posiłek, czyli dom, był często dodatkowo chroniony solą, która miała powstrzymywać złe moce i oczywiście maskami. Maski te ustawiano dookoła obejścia, tworząc taką swoistą granicę. Jeśli jednak z jakichś powodów po tej uczcie trzeba było opuścić dom, no to oczywiście zakładano maskę, a w dłoń brano pochodnie, bo jak wspominałam, ogień też stanowił doskonałą obronę przed zmarłymi. Unikano jednak wychodzenia z domu po zmroku w ten dzień, bo wierzono, że diabły kręcą się po okolicy i szukają zbłąkanych dusz. Mogłyby się więc rozpędzić i przez przypadek porwać nas do piekła. Kiedy maski spełniły już swoją ochronną rolę, czyli po dziadach i nie były nam już potrzebne, to wtedy palono je wszystkie. Robiono to po to, żeby przypadkiem nie wystraszyły one dusz przodków, tych dobrych duchów, które nadal po dziadach kręciły się w okolicy. Ciekawy zwyczaj związany z dziadami pojawia się jeszcze na Pomorzu. W dzień dziadów nie wypływano na morze. Wierzono bowiem, że tego dnia topielce i samo morze mogą zażądać ofiary z żywego człowieka. I jeszcze tak na zakończenie, na pewno wiecie, że dziady zostały przejęte przez chrześcijaństwo i teraz w okresie dawnych dziadów świętujemy pierwszego listopada i potem Dzień Zaduszny. Ale święto to zostało ustanowione przez Kościół o wiele wcześniej, niż mogłoby nam się wydawać. Dzień Wszystkich Świętych i Zaduszki zostały ustanowione przez papieża Jana jedenastego już w dziewięćset trzydziestym piątym roku. Prawdopodobnie zrobiono to właśnie dlatego, że jesienią kult zmarłych i wszystkie święta ku ich czci były bardzo popularne w całej Europie. Nie tylko na Słowiańszczyźnie, ale na przykład w kulturze anglosaskiej, bo Halloween jest świętowane w sumie do dziś. Żeby więc ludzie lepiej dostosowali się do nowej religii, no to w miejsce ich tradycyjnego Dnia Zmarłych wprowadzono nowe święto, które również koncentrowało się na tych, którzy odeszli. Na koniec, już na sam koniec, poruszymy jeszcze jeden wątek, czyli wywoływanie duchów. Po lekturze Mickiewicza pewnie zastanawiacie się, czy takie praktyki faktycznie miały miejsce. Otóż ciężko odpowiedzieć na to pytanie, bo jak zwykle w tych tematach bywa, no to my po prostu tego nie wiemy i nie mamy jak sprawdzić. Na pewno istniała postać guślarza, zwana też czasem koźlarzem czy huslarem. Postrzegano go dawniej jako maga albo szamana i zwykle była to osoba, która była w danej społeczności najstarsza.
Uważano, że była to istota z pogranicza, czyli taka będąca na granicy światów żywych i umarłych i dlatego mogła pośredniczyć w komunikacji ze zmarłymi. Możliwe zatem, że dawni Słowianie prosili takiego guślarza o pomoc w kontakcie z bliskimi zmarłymi. Nie wiemy jednak, jak dokładnie to wyglądało, jak wyglądała ta komunikacja, czy tak jak opisał ją Mickiewicz, czy może inaczej. W osiemnastym i dziewiętnastym wieku obchody dziadów przeniesiono z domów na cmentarze i do kaplic przycmentarnych. Przygotowywano wtedy ucztę dla zmarłych i odprawiano różne magiczne praktyki. Temu wszystkiemu przewodził właśnie guślarz. Nie wiemy jednak, czy wywoływano wtedy duchy zmarłych, czy może była to jednak tylko forma modlitwy w ich intencji. I zostawię Was teraz z tą tajemnicą. A czy Wy w jakiś sposób świętujecie święto zmarłych? Obchodzicie Halloween, a może zaduszki? Dajcie mi znać w komentarzach. Jak zwykle dziękuję za to, że jesteście. Nie zapomnijcie o zaobserwowaniu mojego kanału, jeśli lubicie treści, które publikuję. Tymczasem do zobaczenia wkrótce i trzymajcie się ciepło. Pa!